Protesty rolników w Warszawie. Pokojowe, fajne marszty przeciwko ośmiu latom, ośmiu lat, latom rządów PiSu, a dokładnie ostatnim dwóm latom, gdzie po prostu oni wprowadzili ukraińskie zboże za pięćdziesiąt złotych za tonę, po to, żeby po prostu kupić <laughs> zboże pięćdziesiąt złotych za tonę do swoich prywatnych przedsiębiorstw, gdzie cena była tysiąc pięćset na rynku. Pamiętacie, tysiąc pięćset za tonę? A można było kupić za pięćdziesiąt. Nie kupiłbyś? Tylko ja nie mam pretensji do PiSu. Pewnie jakbym rządził, ja bym podobnie jak oni w dupie Polskę, polskich rolników. Ważne, że ja kupuję pięćdziesiąt złotych za tonę. sto tysięcy ton. E, ta firma na E, nie pamiętam nazwy, co ma kurczaki na przykład, kupiła do karmienia kurczaków, no, sto tysięcy ton. Najwięcej kupili z tego. No to jak płacą sto tysięcy razy pięćdziesiąt, to masz sto tysięcy, to masz pięć milionów, tak? Co płacili. A ile by normalnie zapłacili od Polaka? pięćdziesiąt to jest tysiąc pięćset, to masz pięćdziesiąt razy dziesięć to jest pięćset, trzydzieści razy więcej. Czy zapłaciliby pięć milionów razy trzydzieści? sto pięćdziesiąt milionów. Więc mogli zapłacić sto pięćdziesiąt milionów polskiemu rolnikowi, mogli zapłacić pięć milionów polskiemu, ukraińskiemu rolnikowi, raczej eksportorowi z Ukrainy, bo na Ukrainie nie ma rolników, tam są gigantyczne kołchozy koncernów zagranicznych, które dawno ukraińskiego rolnika zabiły. No to po prostu kupili sobie za pięć milionów versus sto pięćdziesiąt. Cały temat. I tak po prostu robili. Oczywiście w telewizji mówili, że to jest eksportowane do Afryki, plombowane. E, chodzi o pomoc Ukrainie, żeby mogła zarabiać e, poprzez to, że firmy tam płacą podatek i wzbogacają ukraińskie gospodarstwo, budżet państwa. To jest bzdurą, bo to są normalnie offshore'owe firmy. Podatek na Ukrainie nie płacą, tylko na zewnątrz, więc to był zwykły biznes. Co więcej, w tym samym czasie Rosjanie sprzedawali swoje Ukrai- rosyjskie zboże albo to, które Ukrainie ukradli, jeszcze taniej, znaczy, przepraszam, niż cena rynkowa w tym znaczeniu. Więc generalnie pff, zwykły biznes, no. Oczywiście ucierpieli na tym polscy, Ukra- polscy rolnicy. Całe te silosy były zamknięte, zapełnione tym gównem, tym zbożem, no bo stary, pięćdziesiąt złotych za tona, tysiąc pięćset, no to chyba jest różnica, co? Sesen nachapali. Oczywiście pisowiec, jak to pisowiec kłamał w telewizji, że on to nie, on od polskiego rolnika za tysiąc pięćset będzie kupował, a kupował za pięćdziesiąt złotych od ukraińskiego.
I tak dalej, i tak dalej, ale on będzie o polską wieś walczył, a po cichu kupował od ukraińskiego. No i teraz rolnicy się wkurwili, <clears throat> dwa lata w chuja byli robieni. Ci jeszcze mówili, pamiętacie, ten ich minister gospodarki, żeby ten nie sprzedawać za tysiąc pięćset. I on go trzymał w tych silosach, w tych szopach, znaczy w tych swoich. <laughs> Myszy mu to wpierdoliły. Ale nie sprzedawał, bo miał być drożej, a cena spadła do sześciuset, nawet do pięciuset złotych. No i wkurwieni wyszli teraz na ulicę. No i co? No i dupa, no. I co? Oczywiście najfajniejsze jest to, że yy, krzyczą yy, i mówią w ten sposób, no, no żeby teraz im pomóc, no słuchajcie, no osiem lat na PiS głosowaliście, to się pierdolcie, no. Ja, moja, to jest taka moja recepta, no ale ja bym takim powiedział i czołgi na nich wyprowadził, żeby spierdalali. No ale Tusk jest pokojowy, więc oczywiście będzie chciał im pomóc. PiS oczywiście nagle krzyczy, że to oni w ogóle nie rządzili, oni są z rolnikami, oni w ogóle pierwsze słyszą Zielony Ład i tak dalej. O co chodzi? Program PiSu Zielony Ład, a oni teraz mówią, że nie wiedzą, o co chodzi. I oni są przeciwko Zielonemu Ładowi, który, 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 który sam napisali, tak? Napisali książkę, napisali program, a teraz oni są przeciwko temu. Niedługo PiS powie, że jest przeciwko pięćset plus, bo dzieci mniej się rodzi niż ten miał się, a więcej umiera. Więc w ogóle PiS jest, nie zna programu pięćset plus, nie zna Kaczyńskiego. Ale chuj z tym. No i na tym proteście rolników pan Duda oficjalnie powiedział, że będzie się działo, że będą kamienie i będą petardy. No i były, no i poleciały. No. Najebali się wódą, tam chyba ich stu najebanych szło. Puścili takich stu najebanych przygłupów, którzy nic z rolnikami nie mają wspólnego. Takie bojówki pisowskie. Zaczęli atakować policję, bardzo dużo rannych policjantów. I tyle, no. I cała akcja, no. I cała akcja, i była zadyma, no. Tak rozpierdalają Polskę. Wcześniej, pamiętacie, jak szturmowali Sejm. Teraz roz... zadymy szukają cały czas, oderwanie od koryta. Będą walczyć do końca, żeby tą Polskę niszczyć, kurwa, skłócać. To są tacy agenci, kurwa, Putina. Tylko dlatego, że wcześniej nakradli. Jakby nakradli tego za pięćdziesiąt złotych, tylko uczciwie okupowali od polskiego rolnika, <sighs> nic by nie było. Ale im chodzi tylko, żeby, kurwa, była zadyma. Żeby po prostu nakraść, a potem zwalić na innego i jeszcze, kurwa, zadymę w kraju zrobić, podpalić Polskę. To jest takie skurwysyństwo, to jest zdrada stanu, to jest, uważam, kara śmierci na miejscu, strzał w tył głowy powinien być wykonywany od razu. Czołgiem zjechać wszystkich, kurwa. Pamiętacie, co oni robili, jak bili kobiety, jak bili ręce łamali młodym dziewczynom, gwałcili, niszczyli, mordowali. I co? Wprowadzali takie kokotły, robili, pamiętacie, jak tam pałami, to coś obrzydli gazem, wszystko. To jest tragedia była, no.
Te kordony policjantów po prostu tych i wszystko na rozkaz, na telefon, żeby bić Polaków tylko, no. Wojsko chcieli wyprowadzać czołgami, pamiętacie? To wszystko, to wszystko jest, to wszystko zapisane to było, no. Osiem lat takiego skurwysyństwa w telewizji. Ojoj, to nic nie było, yy, yy, nie było żadnych zadym. Tak samo jak u nich nigdy nie było. Oni brali, pamiętacie, nożyczki, tak jak serduszka wycinali z Orkiestry Świątecznej Pomocy i mówili, że nie ma takiej w ogóle sytuacji. Owsiak nie istnieje, Orkiestra Świątecznej Pomocy nie istnieje. Tak tuszowali rzeczywistość. Tam tuszowali tak samo te zadymy i tak dalej. Pokazywali, że to Polacy są, policjanci są atakowani. Tworzyli, wiecie, no, jak w Rosji fikcyjną rzeczywistość w telewizji pokazywali Polakom przez osiem lat. No a teraz telewizja polska już nie jest taka i pokazuje tak, jak jest, no. No i widać te zadymy i tak dalej, widać te protesty. I widać po prostu te prowokacje pisowskie. W tamtą stronę było prowokacje milicji, która milicja, pytajcie, atakowała ludzi. To wycinali i mówili, że policja była atakowana, a teraz na odwrót robią. Atakują milicję i pokazują, że to milicja niby ich, policja ich atakuje. No. Czyli takie skurwysyństwo zawsze no, w drugą stronę próbują robić, no ale na szczęście T V P już nie jest pisowskie i pokazuje to, jak było, i wszyscy widzą, kto atakował. Tylko że najfajniejsze jest to, że oni atakują tak naprawdę coś, co jest dobre, bo Zielony Ład to jest bardzo fajna rzecz. To jest, to pokazuje naprawdę całą politykę gospodarną, żeby nie było tych właśnie azotów, żeby nie było tej, tej chemii, żeby była melioracja, nawodnienie, żeby właśnie nie można było tych dołów robić, żeby ludzie przestali odwadniać te pola, bo w końcu nie, <laughs> woda wycieknie, żeby nie wycinali drzew, tak jak PiS wyciął całą Polskę z drzew, żeby właśnie w końcu dbać o naturę, bo natura to my. Ale nie, to chodzi, żeby dzisiaj kasę zarobić, jutro umrzeć w chuj z pokoleniami kolejnymi. Taka jest polityka PiSu, no. I to jest bardzo przykre. Zielony Ład jest bardzo fajny, akurat tutaj w pełni. Wszystko, co PiS fajnego zrobił, właśnie jak Piątka dla zwierząt, czy Zielony Ład, a teraz już się mówią, że to nie oni, to akurat za to ich trzeba pochwalić, bo to są dobre rzeczy, tylko że niestety głupi ludzie. No, głupi ludzie jak rolnicy, którzy tego nie rozumieją. A, a może źle powiedziałem. Zrobili fajny program, e, e, ale potem na tym programie okradli Polaków, okradli rolników. E, bo gdyby nie sprowadzali taniego zboża z Ukrainy, tylko od polskiego rolnika kupowali, to by ten Zielony Ład został wprowadzony i każdy byłby szczęśliwy. E, gdyby nie e, chcieli, gdyby nie mieli wyborców przygłupów, takich właśnie, którzy mordują zwierzęta, na przykład futerkowe, a, tylko wzięli ich, kurwa, wszystkich rozstrzelali, a ten biznes zakazali, A, to może by stracili dziesięć tysięcy czy tam ileś tych wyborców, ale chuj z nimi naprawdę, no. Są już rzeczy ważniejsze, no co, no to miejmy teraz wyborców na przykład pedofilii, tak? Bo to jest duża grupa pedofilii w Polsce, to teraz zezwólmy na gwałcenie dzieci, tak? Dlatego Duda na przykład uniewinnił pedofila, bo chciał się przypodobać pedofilom. No nie, no <laughs> są pewne systemy wartości, z którymi nie może się przypodobać, no. Więc tak naprawdę mm, miejmy nadzieję, że już tego PiSu więcej w życiu nie będzie, że to się gówno rozpadnie, a Polską zaczną rządzić normalni ludzie i te wszystkie kłamstwa i ściemy odejdą w niepamięć. Tego sobie życzmy i módlmy się o to.